Dołożyliśmy drugi węgielek. Teraz już jest powiedzmy z pół godziny palenia. I zaczyna być wyraźniejszy smak arbuza, co mnie zaskoczyło.
Tak. To o czym mówiłem wcześniej, prawda? Że podczas właśnie palenia melaska właśnie Golden Shisha <laughs> uwidacznia swój ten...
W przeciwieństwie do niektórych innych, nie? Co zawsze słabło.
No, to zawsze słabo, a tu mija wrażenie palenia gumy balonowej i zaczyna się w zasadzie właściwy arbuz.
Arbuz.
Zaczyna się właściwy arbuz. Przy tym też poprawia się dym, bo co mnie też na początku jak paliłem, to przy rozpalaniu ten dymek był słabiutki bardzo. A jak im dłużej się pali, tym tego dymu jest więcej i więcej. A może tak o samym secie powiem, co my tutaj mamy dzisiaj. Więc to będzie Nargila TN610. Taki sprzęcik, który już w zasadzie obecnie dostępnego w sprzedaży w Polsce nie ma. Są ichniejsze nargile Kaja Shisha, tak zwana, a te TN-ki no w zasadzie już nie do kupienia. A zabawka dość droga była.
Na eBayu można czasem trafić.
Znaczy nie no, za granicą owszem, ale w tym momencie nawet powiem Ci tak, że jeżeli Kaja Shisha tam w zależności od modelu chodzi pomiędzy 140 a 350 zł, tak na przykład ta TNK była w detalu za 550, prawda?
Dość stabilna, fajny dzban.
No porządna, fajna.
Nakręcana. Jaki cybuch standard.
A wiesz co, złapałem jakiś pierwszy lepszy z brzegu, także <laughs>
I wąż dość gruby, fajny, fajny.
Znaczy wąż to jest zupełnie od innej fajki, to jest od Faracha, wiesz, od Faracha.
Tak, tak. Ale fajny, gruby, dobry cuk jest, nie ma oporów.
A chociaż wiesz co, zastanawiam się, dlaczego właśnie do nargili, tak samo do Kaja Shisha nie montuje się na murów po prostu, bo o wiele się przyjemniej pali na tych wężach grubych, a standardowo do tych fajek jest dołączony taki wąż grubości średniej i moim zdaniem no nie ma możliwości z tej fajki za pomocą tego węża wyciągnąć tego, co powinna dać, prawda?
No to tak, generalnie, no jak co możemy powiedzieć o tym tytoniu? Opakowanie oceniam na 5, bo mi się podoba.
Tylko ostrożnie przy...
Tak, trzeba czytać instrukcje i się do nich stosować.
<laughs> Tak, trzeba czekać instrukcję.
Nie bójmy się mieszania. Ja wiem, że ludzie generalnie nie lubią takich zabaw, ale nie bójmy się tego. To jest o wiele lepsze niż przy, tak jak mówiłeś,
No jest tańsze przede wszystkim, jest ten...
no tańsze, nie trzeba zaparzać, nie trzeba wyciskać. Posiedzieć, potrzymać 3 dni, już można palić. Z tym, że czym dłużej jest, tym lepsze palenie, to wiadomo, to dojrzewa.
No to zaskakuje właśnie. To zaskakuje w Golden Shisha, że im dłużej się pali, tym jednak coś takiego wyciągnąć.
Ale też im dłużej się przetrawia, tym lepsze palenie, o to mi chodziło.
A no to też tym, że wiesz co, mnie bardzo... Dlaczego tą melasę wziąłem w ogóle? Na początku myślę, kurczę, kolejny produkt, który będzie trzeba mieszać, a ludziom się nie chce tego mieszać, szczerze powiedziawszy, bo ktoś przychodzi powiedzmy w piątek po melasę do sklepu, to on chce palić za godzinę, za 2 godziny, a nie będzie czekał przez 3 dni, prawda?
No tak.
W związku z czym się tego obawiałem, no ale skusiło mnie to, że będzie bez zaparzania, że będzie bez zalewania wodą, bez wyciskania, bez bawienia się z tym. Trzeba po prostu na 3 dni wcześniej kupić i hula.
Dym oceniamy, tak jak mówiliśmy, na mocne 4, chociaż jak się człowiek postara, to i piątkę wyciągnie. Mógłby być troszkę gęstszy, ale myślę, że to nie jest wada. Bo niektórzy mówią, że o, tam nie jest gęsty dym, to jest dziadostwo. To jest błąd. Gęsty dym to przede wszystkim jest gliceryna.
Gliceryna.
A ja wolę palić tytoń, a nie glicerynę dmuchać. Więc dla mnie to jest plus, dla niektórych to jest minus. Ktoś, kto robi sztuczki, może więcej gliceryny sobie dorzucać, nie ma problemu.
No tylko, że też trzeba pamiętać o tym, że większa ilość dymu, czyli większa ilość gliceryny oznacza zazwyczaj troszeczkę ten smak słabszy i mniej wyrazisty, lub jeżeli ten smak jest bardzo wyraźny, oznacza to po prostu więcej chemii w środku.
No tak.
O, bym tak to ujął.
Dokładnie. Więc tutaj daję mocno czwórkę. Krojenie mi się podoba, nie ma śmieci, no to to jest piątka. Smak, nie wiem jak dla ciebie, dla mnie ja oceniam na 4, 4,5. Z tym, że po pewnym czasie. Z początku to jest taka słaba czwórka.
No tak. Tylko właśnie zastanawiam mnie to też, bo z reguły odpalamy tytoń, te pierwsze 15-20 minut jest super, a potem ta jakość spada. Tutaj z kolei to idzie zupełnie w drugą stronę.
No, to jest, tak, to jest...
Jest o tak kosę, a potem wszystko to idzie w tym kierunku lepszym.
Myślę, że ogólnie można dać tu 4,5.
No tak, śmiało, śmiało, śmiało 4,5.
Ostrożnie, tak, no wiadomo, każdy ocenia to według siebie. Dla mnie, ja mówię, według mnie to ja bym dał ogólnie.
I pamiętajmy, że akurat oceniamy tylko i wyłącznie smak arbuzowy tutaj.
Tak.
Bo mówię, mam trochę zastrzeżeń do smaków winogrono, do smaku dwa jabłka, mimo że melasa pachnie cudownie. To samo spalanie jest takie sobie i nie robi szału. Myślę, że za te pieniążki by mogło być lepiej.
Ale niektórym może przypasić. To też pamiętajmy, że oceniamy nasze gusta.
No tak.
Więc tutaj, nie wiem, no generalnie ciekawy produkt.
Aby takich więcej. Ja się cieszę, że Hookah Poland wróciło na rynek, że mają chłopaki pomysły. Myślę, że, znaczy wiem o tym, że szykują dla nas niespodziankę na przyszły rok, ale nie będę zdradzał jeszcze, co to jest. Mam nadzieję, że wszystko się uda, że nie dojdzie znowu do jakichś takich no, pisanych znienacka zmian w przepisach prawnych, które by podwyższały koszty. No i co?
A słyszałeś coś o tytoniach z Indii?
Wiesz co, melasy z Indii, tak, to głównie to jest produkowane przez korporację Soex. Przez korporację Soex oni mają swoje beznikotynówki w Polsce, to są zwane Soexy, ale też mają całą gamę tytoni, cygar, cygaretek i to są melasy nikotynowe.
Paliłeś coś właśnie tytoniowego od nich?
Nie kupiłem, znaczy nie paliłem, dlatego że przynajmniej szukałem, co prawda, ale nie znalazłem na rynku europejskim, żebym mógł to kupić w takiej ilości, powiedzmy, sklepowej, żeby to się dla mnie opłacało i się tym nie zainteresowałem.
Ja się zastanawiam właśnie, żeby nie ściągnąć chociaż z jednej paczki, zobaczyć po prostu bezpośrednio z Indii, jak to smakuje, nie?
Znaczy no,
Z czym to się je.
znaczy ja wiem, jakie są koszty związane, jakby chcieli ściągnąć 100 tysięcy tych paczek, prawda?
<laughs> No ja jedną paczkę, więc to...
No, a przy jednej paczce jak to wygląda, to nie mam pojęcia. Niemniej coś takiego jest, zresztą melasy indyjskie, przynajmniej jeżeli chodzi o soeksy, myślę, że zaskakują pozytywnie. W Polsce próbowano zrobić różnego typu imitacje herbali w postaci Al-Saraya, Sahira czy innego szejtu.
Ale to nie jest to samo.
Znaczy no, wiecie co, jeżeli producent pisze otwarcie, że jest to produkt przeznaczony do palenia w kominkach, oczywiście jest to powiedzmy pewnego rodzaju wybieg mający obniżać koszty fiskalne, no ale ten produkt no, na melasie buraczanej to jednak nie to samo co na melasie trzcinowej i nie ma się co czarować.
Dokładnie. Powiedzmy sobie szczerze, pamiętajcie, że możecie z zagranicy pocztą ściągnąć sobie raz na miesiąc 50 gram na swój użytek. Nie ma z tym problemów celnych żadnych.
Znaczy nie ma z tym problemu, z tym, że trzeba zwracać uwagę na uczciwość sklepów, bo znamy takie przypadki, kiedy był towar zapłacony, wszystko miało być elegancko dogadane, mijają 2-3 miesiące i cisza, ani nie można się dodzwonić, ani nic, a z drugiej strony widzimy, że ta sprzedaż, i tutaj mówię w kontekście sklepów w USA, idzie, że ludzie kupują, że są jakieś tam pozytywne komentarze w tym sklepie, a Polska z jakichś powodów nie przez wszystkie sklepy jest obsługiwana, czy chce być obsługiwana.
I koszty wysyłki. Nic nie ma. Więc tak, jeszcze jedna rzecz, o której... Znaczy co, teraz byśmy porozmawiali, co w Shisha House piszczy.
A co piszczy? Więc cały czas się pojawiają nowe produkty, cały czas staramy się być na bieżąco z nowościami. Bardzo rozszerzyliśmy segment Melas Elements. Spodobało mi się to, że zmieniły się opakowania. Zmieniły się opakowania i może ja podskoczę, tutaj za chwilę pokażę.
Tutaj mamy przykład starego opakowania Elementsa w takiej buteleczce, ją pewnie wszyscy palący sziszę znają.
I kochają. <laughs>
100 ml, z kolei nowe opakowanie to jest taki słoiczek. Generalnie cena została ta sama, znaczy nawet się obniżyła, bo jak pamiętam wcześniej w detalu takie melasy były sprzedawane po 25 zł, teraz te melasy te są sprzedawane po 23 zł, niestety wzrósł koszt tytoniu Element z 10 na 12 zł, ale komplet pozostał w tej samej cenie. Czyli tutaj 2 zł spadło, tu 2 zł wzrosło, ale dla klienta w zasadzie wszystko zostało po staremu.
Na wyjściu jest to samo.
Tylko tak, ten słoiczek jest fajny. Może nie jest on aż tak szczelny jak te opakowanko tutaj, bo czasami przynajmniej w transporcie, jak przychodzą do mnie tam jakieś pudełka, to coś się ulewa. Ale tak, możemy do niego śmiało wsypać sobie już przygotowany tytoń.
I to jest plus.
No jest plus i możemy, i mamy gdzie to po prostu trzymać. Bez szukania po słoikach, tak.
Pudełek dodatkowych, jakichś starych opakowań, tak jak ja używam po...
Bez podbierania mamie słoików na przetwory. Da radę używać sobie takiego słoiczka, co więcej po wyczerpaniu.
A pokaż, jak to jest tam z wkładaniem palców do środka, żeby wyjąć tą melasę.
Znaczy jest gruby, jest taki gruby, jest, wiesz, da radę spokojnie się tym ogarnąć.
O, fajne jest. Spoko.
Troszeczkę mam wrażenie, że mogłoby tam wejść więcej tytoniu, wiesz, jak na tą melasę. W sensie, że tak z 20 gram, znaczy 20, przepraszam bardzo, z 5 czy 10 gram więcej by mogło spokojnie wejść. To jest opakowanie duże, 100 ml, do tego wsypujemy 20 gram tytoniu Element, z tym, że myślę, że można wsypać jeszcze spokojnie z 5 albo i 10 i będzie wszystko się wlało.
I melasy też starczy do tego.
Tak, w zupełności starczy. Tych smaków no, powychodziło teraz bardzo dużo, jest w czym wybierać.
Widzę, że pojawiły się w końcu jakieś takie normalniejsze owocowe smaki.
Znaczy wiesz co, może te owocowe to były zawsze, ale pojawiły się na przykład cola, marakuja, taki cukierkowy ice.
Ale... Kola.
Co jest ciekawego jeszcze? Z cytryny wyszły bodajże 4 różnego typu smaki, bo jest likier cytrynowy, jakaś ekstra cytryna, kilka innych rzeczy. Bardzo fajnie, że pojawiła się marakuja. Jest ona o wiele lepsza od marakui Hawany na przykład, bo ona nie dławi, jest naprawdę smaczna. Co jeszcze u nas z nowości? Przede wszystkim szeroki wybór węży na mur, a w różnych kolorach. I kolejna rzecz to jest kilka shish produkcji, chodzi o Kaja Shisha.
Tutaj za mną największa Średnia i najmniejsza, tak?
Tutaj widać z tyłu.
To będzie chyba.
Znaczy wiesz co, znaczy, bo generalnie, bo generalnie Kaja to robi takie szisze w stylu właśnie nargilem, takie bardziej modernistyczne, z tym, że też wypuściła serię fajek z Syrian Style, o, w ten sposób bym powiedział, czyli takich stylizowanych na syryjskie fajki.
W stosunku do tych trzech, nie?
Podoba mi się tak, że wszystkie części tutaj pasują, są zrobione elegancko i też zwracam uwagę na szkło. Na przykład ta fajeczka tutaj widać, ta niebieska, tak, Syrian Style, tylko tam ostrożnie, ostrożnie z nią. Ona jest zrobiona ze szkła, tutaj producent zachwala, że jest to szkło z Bohemii, czyli szkło czeskie i ma niesamowitą klarowność, jest bardzo elegancki, nie widać, nie ma bąbelków, nie ma zanieczyszczeń, nie ma jakiegoś syfu w tym szkle.
Nie ma bąbelków.
Widać, że jest to szkło, że jest to dzban zrobiony z czystego szkła, nie z tłuczki szklanej, jak ma w przypadku jakichś takich szisz branych z krajów arabskich czy z Chin.
Tańsze.
Bardzo wysoka klarowność i też fajnie jest to, że nie widać śladów łączenia dwóch połówek szkła. Tak po prostu nie widać i jest to zrobione elegancko.
Z formy nie ma śladu formy. Dobrze, panie sąsiedzie, cena.
Cena, no jeżeli chodzi o nargile Kai, to najtańsze, najmniejsze są od 140 zł w górę. Nawet niektóre modele osiągają cenę ponad 300 zł.
To nie jest drogo, 140 zł. To jest dla Aladina konkurencja.
Znaczy, wiesz co, może tak. Te fajeczki, które tam na samej górze stoją, nie wiem, czy je tam widać.
Zaraz zobaczymy. To ja tutaj wezmę, ty opowiadaj, a ja przestanę za kamerką i podjadę.
Aha. A tutaj mamy przykład właśnie Kai, która sobie stoi obok czterech lampartów. Generalnie to chodzi w tej samej cenie, produkcja, to są w zasadzie te same materiały, bardzo zbliżony wygląd, się różnią tylko i wyłącznie cybuchami. W lampartach mamy typowy cybuch właściwy dla nargili, z kolei w Kai mamy Vortexa założonego. I to są takie najmniejsze fajki, 140 zł, są małe, ok, ale jakościowo naprawdę bomba. I jeżeli ktoś szuka sziszy mniejszej, ale wysokiej jakości, to już od 140 zł się można tutaj zmieścić. Po szisze tego typu droższe, już <laughs> jakości wyższej. No ale już taką większą sziszę można kupić od 250 zł, prawda?
No. Ja tu powiem za kamerę, że faktycznie oglądałem je z bliska, bardzo mi się podobają, jakościowo są super.